Hej, hej, witam Was w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj poświęcimy sobie ten materiał na w zasadzie omówienie sytuacji dotyczącej ceny gier i w zasadzie wypowiedzi szefa Capcomu, który powiedział, że gry obecnie powinny kosztować nawet sto dolarów. I mianowicie jestem bardzo ciekawy, ile osób weszło, e, w zasadzie kliknęło w miniaturkę tego materiału tylko i wyłącznie dlatego, że miniaturka jakkolwiek ich poruszyła, o ile nie będę musiał jej zmienić przez wytyczne YouTube'a, no to się dopiero okaże. Ale dobra, ogólnie o co tyle krzyku. Mianowicie szef Capcomu w jednym z wywiadów, podcastów, no po prostu jednej ze swoich wypowiedzi powiedział, że obecnie cykl, produkcy-, cykl produkcyjny, w zasadzie koszty produkcji gier są coraz większe, co jest prawdą i gry powinny kosztować obecnie nawet sto dolarów, tylko dlatego, żeby twórcy mogli na grach zarabiać. I w zasadzie na, w momencie, kiedy wleciały nowe konsole, czyli nowa generacja, cena została podniesiona z sześćdziesięciu dolarów do siedemdziesięciu, czyli z tych około dwóch stówek na tą cenę dwustu, dwustu pięćdziesięciu, nie, z dwustu pięćdziesięciu na trzysta, trzysta dwadzieścia złotych i w zasadzie obecnie tak mniej więcej te ceny wyglądają. I tak, tutaj nie ma całkowicie problemu, żeby twórcy zarabiali na swoich dziełach. Mianowicie problem pojawia się na tym, czy rzeczy, a w zasadzie gry, które mają kosztować te pięć stówek, faktycznie będą tyle warte. Na przykładzie chociażby ostatnich wydanych rzeczy, czyli Diablo cztery, Starfielda oraz chociażby E A Football Club dwadzieścia cztery, które jest od-, odpowiednikiem nowej FIFA, są to gierki, które <laughs> można było najnormalniej w świecie zakupić za około pięć stówek albo nawet troszkę już ponad, e, te pięć stówek, tylko dlatego, żeby zagrać troszkę wcześniej. Bo jeżeli mówimy o Starfieldzie, no to mamy w zasadzie cztery dni przed premierą, a w zasadzie możliwość zagrania w, w właściwą premierę. Tak samo było przy, w przykładzie Diablo oraz FIFA, a w zasadzie w FIFA, o FIFA mówimy o tygodniowym wyprzedzeniu. Oczywiście FIFA jest grą e-sportową, więc tutaj każdy, e, dzień gry na samym początku jest istotny, ale nie na tym się teraz będziemy skupiać. Więc no, dopłacanie za, e, możliwość zagrania na normalnie w świecie w premierę, czy jakby kto powiedział, zagrania troszkę wcześniej, no stawia graczy w nie najlepszym świetle, ponieważ wiemy, że taka praktyka będzie stosowana przez deweloperów i wydawców w zasadzie do końca istnienia, e, branży gier wideo, tylko dlatego, że są gracze, którzy za to najnormalniej w świecie płacą. Bo tak jak powiedziałem na wstępie, problemem tutaj nie jest to, że twórcy chcą zarabiać na swoich grach. Mianowicie problem jest taki, czy te gry faktycznie są warte tych pięciu stówek. Bo o Fifie, Diablo i w zasadzie <laughs> Starfieldzie, no dyskutowałbym, czy te gry są najnormalniej w świecie tyle warte.
Bo w tym momencie o rzeczach za pięć stówek możemy mówić, że wchodzimy pomału w segment produktów premium, które powinny być dopracowane niemalże na ostatni guzik. W zasadzie bardziej dopięte, no ale wiecie, o co chodzi, mają być po prostu dopracowane. Bo chociażby jeżeli kupujemy książkę, to czy w momencie, kiedy płacimy pełną cenę za tą książkę, <laughs> czytamy tą książkę i widzimy, że o, tutaj na jakiejś stronie w ogóle mamy po prostu biały papier, bo się na przykład coś nie wydrukowało, albo mamy na innych kartkach znowu rozmazane, rozmazany tekst i nie możemy go najnormalniej w świecie przy-, przeczytać, czy chociażby no, brakuje części, części stron w tej książce. Czy to, czy to znaczy, że powinniśmy machnąć ręką? No nie, raczej każdy normalny człowiek oddałby tą książkę, pokazał sprzedawcy, ewentualnie wymienił na nowy, niewadliwy po prostu egzemplarz, bądź po prostu wybrał jakąś inną książkę. A w tym momencie gracze takie, ha, tam się coś pobagowało, tam nie jest zoptymalizowane. No dobra, no, no to co ja tam będę marudził, no. Właśnie mimo wszystko człowiek powinien marudzić i zwracać na to uwagę, ponieważ <laughs> najnormalniej w świecie za to płacimy i jeżeli pokażemy, a w zasadzie już pokazaliśmy wydawcom, że mogą po prostu wydawać takie rzeczy niedopracowane, które wy-, i wydawać gry, które wychodzą najnormalniej w świecie za szybko, no oni po prostu będą to robić, żeby w zasadzie zarobić jak największą ilość pieniędzy w jak najkrótszym czasie. Bo tak jak powiedziałem, ja osobiście nie miałbym problemu, <laughs> znaczy miałbym problem, ale chodzi o to, że jeżeli gierka kosztowałaby sto dolarów, czyli w przybliżeniu te pięć stówek, jeżeli ta gra byłaby dopracowana i byłaby najnormalniej w świecie dobra, to nie żałowałbym tych pieniędzy. A nie trzeba podnosić cen gier, żeby twórcy i studia growe zarabiało więcej. Wystarczy chociażby zoptymalizować same koszta produkcji. No bo tak jakoś podpowiada logika, jeżeli chcesz zarobić więcej albo chcesz, żeby więcej pieniędzy tobie zostało pod koniec miesiąca, to tak z jednej strony patrzysz, patrzysz na to, jak zarobić więcej, ale z drugiej strony też patrzysz, czy nie możesz jakoś zredukować swoich wydatków, no bo wtedy <laughs> mamy sytuację win-win. No, ale twórcy, w zasadzie my przyzwyczailiśmy twórców, że nieważne co oni nam tutaj dadzą, i tak my to kupimy, a w zasadzie o tym, czy gra była dobra, czy nie, prędzej czy później i tak zapomnimy, bo już niedługo wyjdzie po prostu coś nowego, w co zagramy i tak na premierę. Bo naprawdę nie trzeba wydawać gier drogich, żeby gra sprzedała się chociażby dobrze i ludzie byli z niej całkowicie zadowoleni. Najlepszym tego typu przykładem z ostatnich miesięcy była premiera trzeciego Baldura, który jest grą wybitną i pomimo tego, że mnie osobiście nie kręcą tego typu gry, mam Baldura na liście życzeń i całkowicie nie będę miał problemu, żeby zapłacić dwie i pół stówki za tą grę, która najnormalniej w świecie jest dopracowana i dobra.
I ta premiera pokazała, że naprawdę nie trzeba <laughs> mieć nie wiadomo jak wysokich tych cen gier, żeby najnormalniej w świecie na nie zarobić, bo jeżeli gierka będzie dobra, sprzeda się ona prędzej czy później w dosyć dużej ilości i tutaj możemy podrzucić, a w zasadzie poprzeć tą tezę wszystkimi mniejszymi grami, rogalikami, które no, wychodziły i nieoczekiwanie stawały się hitami chociażby Steama. Bo trzeba mimo wszystko mieć na uwadze stosunek ceny do jakości gier, które wychodzą i dzięki temu, a w zasadzie głównie dzięki temu, no, kierować swoje decyzje zakupowe. I oczywiście tutaj można byłoby teraz jeszcze wyciągnąć yy, śmiałe tutaj deklarację, że nigdy więcej nie kupię gry na premierę, nigdy więcej nie zamówię czegoś w preorderze, ale wszyscy chyba wiemy, że to się najnormalniej w świecie nie wydarzy. A mimo wszystko chyba powinno, bo trzeba pamiętać, że gracze przede wszystkim decydują swoim portfelem, co robią wydawcy i trzeba również pamiętać o tym, że mimo wszystko to twórcy gier są dla nas, a niekoniecznie zawsze my dla nich, w takim sensie, że jeżeli oni wypuszczą nam byle co, a my będziemy skakać jak uradowane po prostu dzieci, że mamy cokolwiek nowego do ogrania za astronomiczną cenę, która najnormalniej w świecie nie jest warta tych pieniędzy. Więc konkluzja tego materiału jest mianowicie taka, trzeba uważnie decydować, w co się kupuje i pamiętać o tym, że to zawsze finalnie na końcu i tak decydują gracze swoimi portfelami, więc jeżeli chcemy, żeby game dev poszł w, poszedł w troszkę lepszym kierunku, jeżeli chodzi o jakość i dopracowanie gier, które wychodzą, najnormalniej w świecie musimy zacząć to pokazywać po prostu tym, co kupujemy, a czego nie. Czy da się to zrobić? Moim zdaniem będzie ciężko. Czy to jest troszkę utopijna wizja tego, jak powinni, jak całe środowisko graczy powinno działać? Troszkę tak, a nawet bardzo, bo mimo wszystko gracze nie uczą się na błędach i ja w zasadzie jestem <laughs> również jednym z tych graczy, ponieważ kupowałem FIFA co roku od kilkunastu lat. Więc żeby nie było, że tutaj mówię o wszystkich innych graczach, a ja jestem ten jedyny logiczny i rozsądny. rozsądny. I w zasadzie, I w zasadzie to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do dyskusji w komentarzach, tym bardziej, jeżeli się ze mną z jakimś tutaj aspektem nie zgadzacie. Dzięki za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.